Pisi, możesz mi oddać moje rzeczy.
Proszę?
Możesz mi oddać moje rzeczy.
Witam serdecznie, Janek Pisikela z tej strony, szef policji.
Witam serdecznie, z tej strony Dia Garçon, nie szef policji. Szef kraju, czy mogę pomóc?
Czego?
Kremówek.
Tyle wam wchodzi.
<laughs> Kremówek, kremówek. A chce pan na kremówki się to prze... Słuchaj, chciałem cię zaprosić na wesele, dziewiąty październik, godzina dwudziesta, będzie się działo. Może będą koncerty, fajerwerki, sztuczne ognie, wybuchy, pościgi, strzelaniny, wszystko co najlepsze.
Dzięki, Dia, piąteczka.
Ty szmato jebana. A. Dobra, wzywaj M S! Kurwa.
Nie, nie. Dziękuję, będę.
Już. Panowie, co wy na to, żeby delikatny manewr e, pizzy? Ej! Uderzył mnie ktoś.
Przepraszam, ja was nie dotknąłem, przepraszam, naprawdę, nie chciałem.
Na razie go nie pitujemy. No i tak nie ucieknie.
Ja bardzo przepraszam.
Rozumiem, rozumiem.
Lądujemy Vespucci Boulevard, kierunek wschodni.
W porządku.
Ja pana popcham, żeby szybciej było.
Za chwilę będziemy mijać czerwony.
Robi Michalicji.
Jaki gracz serdeczny. No to mi się podobało.
Słuchaj, albo zaczynasz grać w poważne gierki typu C S FIFA, albo to koniec kooperacji. D.
Kręcę się na chuju. Wyruchany, wyjebany!
Dobrze, Zak.
No kurwa, wyjebało mi grę, no. No nie tak, jak wyjebałem wszystkich. Ja pierdolę.
C B S?
No.
Już trochę cię znam, to w C B S nie pracuję.
A może kurwa pracuję?
Co za... Za sześćdziesiątkę coś teraz robić?
Mhm.
Nie. Nie wierzę w to, ale uważaj, bo tu każdy z psami prawie gada, oprócz nas chyba.
A te pedofile też?
Nie wiem, nie mam z nimi styczności, ich unikamy.
Dlaczego?
Chyba że się napierdala.
Nie lubicie się?
No, my się z nimi no stop, tam, znaczy no, na mieście się nie ganiamy już, ale no, bywały i takie dni, nie?
Mhm. To co, w pizdę dostawaliście? Od księdzów w sutannach.
Tak, no, w pizdę dostawaliśmy od księdza Sultana.
Tak, zły dotyk był.
Mhm.
Powiem tak, nie będziemy się wywyższać ani nic, po prostu no, raz oni wygrali, raz my. Wiesz jak to jest.
Dzień dobry panu.
Dobry.
Jakie są pana zamiary?
Siemano, panowie.
Eee!
Siemano.
Obywatelu, co jest?
Siema. Dzień dobry. Dobry.
Obywatel zejdzie z tej rury.
A czemu, ale czemu celujecie do mnie?
Zapraszamy do nas.
Obywatel zejdzie.
Proszę się tu nie denerwować.
Co się dzieje?
Czekałem na was.
No ale to czemu się pan wpier... komendę?
Mam być szczery?
Szczery.
Ćwiczę parkour.
Aha.
Ciekawe.
O co chodzi, obywatelu?
I po prostu... A, bo y, pozwolenie na broń chciałem mieć.
Pan pozwolenie na broń?
No.
Pan jest karany.
Nie jestem karany, sprawdź kartotekę.
Jest pan.
No kurwa, nie
Jest pan karany.
Kamień przesyła
jestem.
Jest pan.
Nie
Jest pan.
dziesięć złotych.
jestem. Proszę
Chuja
Jest pan.
sprawdzić.
byłeś u mnie w mieście ostatnio widziałem na filmiku,
Nie wiesz, kim jestem. Proszę
Imię,
szkoda, że
sprawdzić.
nazwisko.
najbardziej pato siebie X D D ach ten park i strusie.
Sergio Don Puta Madre.
Aha.
Dobry. Witam wszystkich. Siemano. <laughs>
Jak Joker się zachowuje.
A kto?
Hmm.
No i co? Nie jestem karany, kurwa. <laughs>
Proszę pana.
No.
Problem jest taki, że my nie wydajemy licencji na broń.
To po co ja tu wchodziłem?
Nie wiem. Departament Sprawiedliwości.
A, a gdzie to jest?
Ratusz.
A. Tam, ma, tam ma, Maciek Rataj pracuje?
Pięćdziesiąt dwa ogarnięte.
Proszę?
No?
Kto pracuje?
Nie wiem.
Okej.
Hmm.
Dobra. To skoro tak, to ja spierdalam.
To zejdziemy.
Tak.
Ale tu na dół!
Ćwiczę parkour.
Tu! Nie, bo nie, nie, lepiej nie!
Stoisz, stoisz, nie, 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 nie skacz, nie skacz, nie, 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 pan nie skacze.
Ćwiczę parkour.
Pan nie
Nie,
Zobaczcie, ćwiczę parkour.
skacze, pan się
nie, nie,
Ale
przytuli, zapraszam
nie.
serio,
do mnie.
Kurde, wysoko jest.
ćwiczę parkour.
dwadzieścia złotych.
Ale pan, zapraszam do mnie, tutaj się przywitamy, a pan nie skacze.
No dobra.
No, no i graba, witam serdecznie.
Piąteczka, <laughs> no jest graba gra.
No i, no i git.
Graba gra. Makowca jemy, kurwa, kawusi nie zaproponowaliście, to się nie napije.
Kawusi?
No kawusi, no.
Proszę bardzo, nie ma problemu.
Tylko, że jak się pije kawusie, to, to ten.
Proszę.
No dobra, no kurwa. To se wezmę, nie?
Druga tutaj nawet.
Se kurwa wezmę, se łyknę, nie? No. No. To smacznej kawusi je kapuści, słuchajcie. Będą przestępstwa w, na, w najbliższym czasie popełniane.
Jakie przestępstwa?
Ciężkie?
Ciężkie, no. Strzelaniny, porwania, gwałty.
Czy przy... Nie, no nie wolno tak.
O kurwa.
No nie, nie wolno.
No dlatego wam mówię, kurwa, żebyście byli ten. Morderstwa, yy, napady. Z bronią i bez broni. Powiem wam, powiem wam więcej.
O Jezuska.
Ja w tym wszystkim będę brał udział.
Czemu tak?
No bo kurwa, taki już jestem, nie?
Czy jest pan przestępcą?
Nie jestem przestępcą.
No to kim pan jest?
Jestem... Jestem ambitnym człowiekiem i aspiruję do tego, żeby życie było ciekawsze.
Czyli jeszcze raz.
Hmm?
Mówi pan, że będą przestępstwa, będą popełniane czyny karygodne i pan w tym wszystkim będzie brał udział.
Będę przestępcą. Tak.
I pan chce pozwolenie na broń.
No i właśnie zaczynamy się rozumieć.
Nigdy w życiu.
Ale zgodnie z prawem, zgodnie z prawem nie możecie mi tego odmówić, bo jestem niekarany. I żadnego przestępstwa nie popełniłem.
Popełni pan.
A jakie?
Włamał się pan na komendę.
Nie włamałem się, drzwi były otwarte.
Włamał się pan. Nie były.
Były, były.
Nie.
Powiem więcej, powiem nawet, kto otworzył drzwi.
Kto?
Spadino Panacleti.
Niemożliwe to jest.
A, jednak. Zobacz, czy jest karany.
Jest.
No to widzisz. No to widzisz. To chyba dwa plus dwa chyba nie muszę dokończać, nie? Był na komendzie, ubrany na biało przed chwilą. No i widzisz?
Schodzimy na dół. Schodzimy.
No dobra, no. To parkour?
Nie, schodami, normalnie jak człowiek.
Nie. A chce pan?
No dobra, to idziemy. Za mną, załogo, za mną. No, jak się słuchają. <laughs>
I na najniższe pan od razu zejść. Na najniższe.
No dobra, dobra, dobra.
Prosto do celi.
Jak do celi? Czemu do celi?
No do celi, no przecież, że tak.
No ale czemu do celi?
Do celi, no gdzie?
Jak do celi?
No urozmaicenie w pana życiu.
A gdzie?
No dobra, no.
No idzie pan, idzie pan. Tak się pan ładnie słucha.
Tutaj!
Parkour!
Patrz, to patrz.
Ja pierdolę.
Oła!
No poje...
Oła! No, jak się słuchają. <laughs>
I na najniższe pan od razu zejść, na najniższe.
Dobra, dobra.
Prosto do celi.
Jak do celi? Czemu do celi?
No do celi, no przecież, że tak.
No czemu do celi?
Do celi, no gdzie?
Jak do celi?
No urozmaicenie w pana życiu.
A gdzie?
No dobra, no.
No idzie pan, idzie pan. Tak się pan ładnie słucha.
Mm.
<laughs> Tutaj!
Gratulacje.
<laughs> Patrz, no patrz!
Pierdolę.
Spierdolił się.
No pojebany.
Ty.
Zaskoczył na dół? Połamał się?
Ta, nic mu nie jest.
A te, teraz chyba już może mu coś być.
No co?
Nie wydaje mi się.
No coś tu nie ten
Gdzie on jest?
Y, nie, nie
W metrze.
Tam. W metrze.
No.
Bo tak chyba to
O właśnie, jest od razu wyślę wam na tekstowym.
Masz, będziesz się napierdalał z moją kobietą, proszę bardzo.
Ale nie mogę, ja nie mogę strzelać.
Czemu?
No psem.
To jest bardzo ważne, możecie to też na stronie pokazać. Ja już
Ja mogę tylko gryźć, mogę być y, żywym celem. Dobra, ja uciekam, ona mnie strzela.
Nie, bo to by się źle wyglądało.
Ty nie umiesz gotować, strzelaj!
Powoli przepniesz tam?
Ja nie
Ci ma U P C kurwa przepiąć.
Nie chcę o tym gadać.
No spokojnie!
Nowelizacja.
Pisz administration this only player, yeah? You know?
E, jest To punkt, punkt kodeksu karnego.
Ok.
<clears throat> Tak, można. osiemset trzydzieści cztery. Nakaz przeszukania w przypadku zna znalezienia broni policyjnej. Gdy podczas przeszukania...
Trzeciego, a nie, bo mi się należy na Kadeta trzeciego, albo mnie na kapitana drugiego.
Pozdrowienia ze szpitala.
I też wydaje mi się, że to jest spoko ujednolicenie.
Kurwa, ten Gieras zajebany!
I mniej takich zgrzytów, kto jest wyżej, kto jest niżej, no.
A kiedy C K? Mówcie się na C K kapeli.
Nie da się.
Okay.
Ale ja, ja już ci wczoraj,
Jest zgoda
Zgoda.
ja już ci wczoraj to kapela powiedziałem i dzisiaj ci powiem przy wszystkich, że jesteś kurwa jak druga Lexi. Wait, wait, czekajcie. Wait, wait, oh my god. Jeszcze kurwa zrób sobie usta i będziesz już kompletną. Kapelą Lexi.
Ale Lexi chyba, ale słuchaj, Lexi chyba nie chodzi do kina o jedenastej samemu.
A wiesz?
Ale czemu kończymy spotkanie tym, czym zaczęliśmy, kurwa?
Ej, kapela...
Ale akurat plusik dla kapeli za te rajstopy ostatnio, co na komendzie rozdawał.
Nie da rady, Godzio.
Pierdol się, Bazyl!
Ty...
Żeby coś, ja mam taką sugestię, że w C K kapeli nie, wcale nie trzeba pomagać, to kwestia czasu pewnie.
Eee, eee, no kurwa!
Wystarczy mu sztur zostawić, kurwa, i to jednak.
Mimo.
A co do tych, yy, czy nie będzie też problemu, jak teoretycznie ten wakat się zwolni jeden i nagle będzie taka rywalizacja.
Szłepsa bez cukru kupiłem.
To jeszcze większy zgrzyt wyjdzie między nimi no. niż o to, że nie wiem, Co to ma zrobić, nie?
Kurwa!
No nie wiem. Długo ważony.
To by fajnie działało, gdyby było coś na formie egzaminów, tak jak też
Kurwa, ała, kurwa, rzeczywiście, nie? Znowu narazdrabiałeś, Jezu.
Kurwa, mać!
A na niego ten pierwszy raz, gdy się ujrzeliście. Zrób to, kobieto, nie patrz na niego.
Ej! Powiedzieć wam ciekawostkę?
No.
Ja kiedyś miałem dziewczynę i nie miałem gdzie jej zabrać, to wiecie gdzie ją zabrałem?
Powiedz. Gdzie?
Na mięsty do Lidla.
Moja pierwsza randka po kinie zakończyła się na parkingu galerii handlowej.
Bo nie było gdzie iść, a parking duży i na spacer.
Franek. Franek. No, oj, zero jeden trzeci status.
O,
Yy, nie, nie, status.
Tara, ta, ta, tara, ta.
Dobra, lecimy.
Ale tu F P S-y dropią, ja pierdolę. Co jest grane, ty?
Co jest, kurwa?
Panie władzo, to lata, kurwa!
To kurwa lata, co jest?
Hallelujah!
Hałabanga.
Oh yeah.
Zajęte. Zajęte, przepraszam.
Jak ktoś szedł.
Dobra, bo, bo wyjmiemy tą ściankę.
O cholera, ale się zgrzałam.
Wszystko w porządku?
Tak, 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 wszystko jak najbardziej.
jak najbardziej, Koleżanko, wszystko okej.
Tak, na pewno, kochane, wszystko w porządku?
Tak, tak. A co?
Co jest? Meta, jak on mówi.
Zielona meta, no.
Zielona meta.
Co, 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 co? Ej, jakieś, jakieś głosy, jakieś głosy mam. Co, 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 co jest grane, co jest grane? Słyszałeś to?
Nie.
Wyro, wyrocznie się do mnie odezwała, wyrocznie się do mnie odezwała. Dobra, ja muszę lecieć, ja muszę lecieć, ja muszę lecieć, bo będę w dzień poinformuję pracowników.
Potrzebujesz krwi czy duszy osoby?
Krwi.
Duszy też.
Duszy też.
Kurwa, ten nóż. Bierz ile chcesz.
Pamiętam. E, To schowaj.
pięćset dwa.
Schowaj ten taser.
pięćset dwa.
Ja do tej pory cały czas zgłaszam na starą. Bazyl, ja
No przecież na spokojnie, jesteśmy na jakimś pizdowie. Ja tylko se w drewno strzeliłem. Co się z wami dzieje dzisiaj?
A wiesz, a Wiesz, ile wkłady do tasera kosztują?
Co tu się dzieje? Wiem, ale to nie z mojej...
Kurwa, kadet, taser to nie zabawka!
Ale za to płaci państwo.
No to kurwa tym bardziej!
Dobra, nie sraj żarem, bo grozi pożarem.
No żartuję, ja, ja se robię.
No.
Ale wystraszyłeś się, co?
Nie wystraszyłem się.
Zatrzymaj się, zatrzymaj się, zatrzymaj się, zatrzymaj się. Urwa, mi się lać chce, a mi się lać chce, ty. Wow. Psi, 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 psi.
Okej.
Okay. Pomóż, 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 pomóż mi, pomóż mi. A masz zbijemy piątkę?
Dobra.
No dobra.
No dobra.
Sia, trzymaj! A, muka! Lu, lu, lubisz, lubisz chmielik? Lubisz jak śmierdzi mój chmielik? Mordo, ty, ba, ty bardziej chmielarz, czy bardziej zazdrośnik? Mordo, bardziej chmielarz.
Ty umiesz nawijać.
Ja cię, ja cię, zna, ja cię znam, kurwa. Ja skąd mnie niby zna? Nikogo ze mną nie ma?
Gdzie jest twój notes?